Każda ingerencja w nasze ciało może powodować mniejszy lub większy ból. Ale mamy przecież leki przeciwbólowe. Pacjenci po operacji dostają leki przeciwbólowe. Operacje wykonujemy technikami minimalnie inwazyjnymi, czyli przy pomocy laparoskopii. Operacja polega na wykonaniu pięciu, sześciu dziurek, około centymetr, prawda, długości czy szerokości. Przez te dziurki wprowadzamy narzędzia i wykonujemy operację wycięcia znacznej części żołądka. Nie otwieramy brzucha u takiego pacjenta bariatrycznego. Często ta rana rzeczywiście była ogromna. Dzisiaj są to drobne, jednocentymetrowe nacięcia na skórze, które nie dają jakiegoś silnego efektu, przeciwból-, efektu bólowego. Ale pamiętajmy o tym, że pacjent jest do tego przygotowywany. Przed operacją pacjent jest rehabilitowany i po operacji dostaje leki przeciwbólowe. W większości przypadków tego samego dnia wieczorem pacjenci chodzą po korytarzu. Nie jest to jakiś wielki problem.